Cześć, 4 lipca i przegląd napraw. Słuchajcie, po długiej przerwie wracam. Poniedziałek, wtorek przepracowałem. Myślałem, że wszystko będzie ok, ale zrobiłem false start. W środę prawie nic nie zrobiłem. Po prostu musiałem odpoczywać, co chwilę siadać i niestety za szybko chciałem wrócić do sprawności tutaj i na warsztacie szybko robić te wszystkie zlecenia, które mi tutaj zalegają. Niestety organizm dał znać, że trzeba troszeczkę przystopować, tak więc na pół gwizdka pracuję. Wybaczcie za wszystkie poślizgi z terminami, no ale nie mogę teraz, jeszcze muszę chwilę w zwolnionym tempie pracować. Chciałem podziękować Grzegorzowi za kawkę, super kawka, dzięki. Panie Damianie, dziękuję za materiały na kanale i sklepik, trzymam kciuki i wspieram. Dzięki wielkie. I dzisiaj chciałem pokazać, myślę, że fajne naprawy. Na relacjach już chyba mogliście zobaczyć. I jeszcze tutaj w takich w tych butach były robione fleki i zelówki, ale o, tutaj fajne, bo są z Vibrama i ładnie spasowały tutaj kolorystycznie nawet. Zelówki też z Vibrama. Są te grubsze 3,5 mm, bo ta podeszwa była tutaj trochę bardzo zużyta. Wszystkie materiały dobieram razem z klientem. Mniej więcej patrzę na zużycie butów i ze swojego doświadczenia, które już jest wieloletnie, mogę wyselekcjonować materiały, które by się nadawały do danej pary butów, do stopnia zużycia, tak? Żeby fason butów był, komfort chodzenia i wytrzymałość, żeby była optymalna. Nie zawsze da się tak zrobić, żeby były jakieś matowe albo lustrzane zelówki. Takie zelówki daje się na buty, które są prawie nowe, gdzie skóra jest sztywna, cała, nie zdeptana jest i wtedy można takie cieniutkie, takie mięciutkie coś nałożyć, żeby przez jakiś czas ładnie wyglądało. Ale jak już są buty zniszczone, to trzeba patrzeć na inne aspekty. Tak więc te wszystkie tutaj zelówki, które są dane, dużo osób powie, że obiektywnie powiedzą na przykład, że o, coś im się tam nie podoba. Obiektywnie nie ma takiego czegoś jak obiektywizm. Każde nasze zdanie, każda nasza opinia nie jest obiektywna, ponieważ jest wypracowana przez lata na podstawie naszych doświadczeń, obserwacji, które my doświadczyliśmy. Inni ludzie inne doświadczenia mają, inne obserwacje i każdy ma swoje zdanie i swoją opinię. Tak więc nie ma czegoś takiego jak Ktoś mi tutaj powie, że obiektywnie coś tam powie, że coś nie jest fajnie zrobione, że powinno być inaczej, ale nie zna całej historii buta i jakie było uszkodzenie, prawda? Tak więc tutaj na przykład w tych Berwickach musiałem usunąć tutaj częściowo całą podeszwę razem z podpodeszwą skórzaną i wypełniłem tutaj korkiem. Pokażę tutaj, o, bo korek trzeba było wypełnić, to jest korek, a podpodeszwa skórzana w tych butach była zrobiona ze skóry wtórnej, słuchajcie. Skóra wtórna to jest takie zmielone, albo to nie wiem, jakaś tektura była, więc no tutaj się nie popisali, że tak powiem. Buty fajne, natomiast no tamten materiał na podpodeszwę troszeczkę nie fajnie. Ja użyłem taką tutaj, o, podeszwę skórzaną. Ona jest dosyć cienka, dlatego ładnie spasowała mi tutaj częściowo od tego miejsca do tego buta na korek. Jest to przyklejone, jest to zaklinowane, wszystko pod skosem zrobione. Dopiero później dałem tutaj gumę, nie byle jaką, bo taką grubą, o grubości 5 mm i ona ma mniej więcej taką podobną sztywność i twardość jak skórzana podeszwa, którą się używa do produkcji butów albo też do naprawy butów. I oczywiście fleki tutaj też francuskie, więc tak to wygląda. I tak jak wspominałem na rolce, buty skórzane się zużywają tutaj głównie po środku, tu się miękko robi i wtedy pas i się zagina do góry. Więc przyklejając pod podeszwę skórzaną już starałem się wyprostować ten pas, żeby ładny był tutaj, żeby wyglądały tak jak nowe buty. Czyli są ładnie prosto, nie jest pas zagięty do góry. I to jest tutaj bardzo ważne, tutaj inny materiał nie sprawdziłby się całkowicie, ponieważ jakbyście chcieli jakąś gumę cieniutką, która jest elastyczna, ona by tego nie wyprostowała i one by wyglądały już bardziej jak kapcie i by były takie jak kapcie, a to jest but, o, który musi mieć swój fason. Następne tutaj Gordony, tak? Tutaj tak samo. Tutaj się skóra się rozwarstwiała, te warstwy skóry. Na szczęście szycie tam jeszcze było w miarę zachowane. Te wszystkie buty tutaj, one już były kiedyś zelowane, tak więc ja już tutaj robiłem to, co zastałem i jest to wszystko zeszlifowane. I tutaj jest też zelówka dana.
ale o grubości 2,5 mm, bo tutaj nie było takiego bardzo dużego zużycia i też myślę, że jeszcze posłużą. I ostatnie buty lowki. No tutaj kliny trzeba było zrobić, ponieważ to było też wcześniej robione i tutaj ktoś zaklinował gumą. Niestety guma ma to do siebie, że no ona później podczas użytkowania się takie zaokrąglenia robią, niefajnie to wygląda, więc ja tutaj postanowiłem to usunąć i zaklinować, bo to było prawie tutaj aż do tej górnej wysokości pasa, więc też jest to wyprostowane, zaklinowane i zelówki tutaj klientowi zaproponowałem takie Vibram 3,5 mm, który fajnie troszeczkę usztywni, ponieważ ta zelówka tutaj po środku była już faktycznie dosyć, dosyć zdeptana, więc myślę, że to był taki optymalny wybór. Słuchajcie, tak jak widzicie, powoli wracam. Dostaję już paczki na wymianę podeszw. Wszystko będę tutaj zaczynał pomału realizować. Ja czekam jeszcze na dostawy materiałów włoskich podeszw. Tak więc musicie się uzbroić w cierpliwość, bo niestety <clears throat> zdrowie, organizm powiedział stop, nie możesz tak szybko zasuwać jak kiedyś. Teraz trzeba po tej operacji jeszcze trochę poodpoczywać. Ja już co prawda pierwszy tydzień przychodziłem tutaj na 2-3 godziny, ale tak, żeby tylko wydać buty i coś przyjąć. Myślałem, że już następny tydzień będę mógł pracować na pełnych obrotach, ale niestety okazało się, że nie. Tak więc cały czas obserwuję. Dzięki za wszystkie życzenia zdrowia, za wszystkie miłe komentarze. Bardzo mnie to cieszy. Fajnie było to czytać. Jak byłem w szpitalu, też sobie to czytałem. To faktycznie bardzo, bardzo fajnie, że jesteście. To mi dodawało trochę otuchy i wiedziałem, że jak wrócę, to będę miał co robić. To na tyle. Życzę miłego weekendu, ciepłego. To na pewno będzie ciepły weekend. Teraz jakieś małe załamanie pogody, ale ma być jeszcze ładny weekend, tak więc udanego weekendu. Trzymajcie się. Cześć.